Witam was w kolejnym odcinku z serii poradników dla nowych graczy Team Fortress dwa. Ja jestem Logan the Bad Wolf i dzisiaj omówię klasę inżyniera. Tak jak Scout jest klasą stricte ofensywną, tak samo i inżynier jest klasą stricte defensywną. Owszem, da się z niego zrobić klasę atakującą, ale jest wtedy dużo słabszy niż w, niż w wypadku defensywy. Ponieważ klasa ta bazuje głównie i przede wszystkim na swoich konstrukcjach, na, na wieżyczkach, zasobnikach i teleporterach. Nie oznacza to jednak, że jest to prosta klasa na zasadzie postaw byle gdzie wieżyczkę i hulaj dusza piekła nie ma. Najważniejsze to znać przede wszystkim układ mapy i kluczowe punkty, gdzie należy właśnie ustawiać wieżyczki, żeby i zarówno coś robiła, a jednocześnie nie była łatwa do zniszczenia. Trzeba pilnować wielu rzeczy, właśnie stanu wieżyczek, ich integralności, zapasu amunicji, to samo w przypadku y, zasobników. Więc generalnie klasa ta wymaga o, o tyle ogrania, że potrzeba w miarę znać mapę, na której się gra, wiedzieć, gdzie należy ustawiać swoje konstrukcje, żeby jak najlepiej służyły. No i przede wszystkim, no, co jeszcze można powiedzieć? Że nie jest to klasa, do, do której trzeba atakować, czyli oczywiście jeżeli jesteśmy w, na mapach typu atak obrona, a i jesteśmy w drużynie atakującej, to jest bez sensu branie inżyniera. Tak samo jak w druż- grać w drużynie defensywnej i brać skauta. Więc o tych kilku szczegółach należy zawsze pamiętać na tej klasie. Najważniejsza strategia dla inżyniera? Przede wszystkim, tak jak wspomniałem, znajomość mapy. Musimy wiedzieć, gdzie należy stawiać wieżyczki tak, żeby jak najlepiej służyły i nie były zbyt narażone na zniszczenie. Kontrolujmy zapas metalu, bo to właśnie za jego pomocą buduje się wieżyczki. Pierwszy, wieży, pierwsza wieżyczka kosztuje zbudowanie sto trzydzieści sztuk, zasobnik sto, a teleporter jeden i drugi, każdy z osobna sto dwadzieścia pięć sztuk. Uzupełniamy metal poprzez zbieranie paczeczek z amunicją lub z zasobnika, jeżeli mamy już gotowy. Pamiętajmy też, że konstrukcję można ulepszać do trzech stopni, chyba że używamy mini wieżyczki. I każde takie pełne ulepszenie kosztuje łącznie dwieście sztuk metalu. Więc warto mieć też na oku zapasy amunicji albo najpierw wybudować zasobnik. Wieżyczki możemy, konstrukcję możemy też i niszczyć za pomocą urządzenia do niszczenia specjalnego. Może, możemy dzięki temu zaoszczędzić sobie czas w przenoszeniu lub jeżeli na przykład nie, nie ma szans, żeby dotrzeć.
Co jeszcze można wiedzieć? A, klucz. To naj, naj, tego najczęściej będziecie używać, ponieważ kluczem ulepszamy nasze konstrukcje poprzez uderzanie w nie. Tak samo budowanie przyspiesza się w ten sposób. Pamiętajmy też o jeszcze kilku szczegółach. Po pierwsze, przy plan, zanim postawimy konstrukcję, możemy ją obrócić, to znaczy, że gdy stawiamy, możemy prawym przyciskiem myszy obrócić plan, dzięki któremu możemy skierować wieżyczkę w odpowiednie miejsce, a nie tak, że ustawimy ją plecami do... znaczy lufą do ściany, a albo wyjście będzie, będzie tak ustawione, że wszyscy będą wychodzić na ścianę. Miejmy też na uwadze, że konstrukcje możemy przenosić również podchodząc do nich z kluczem i naciskając prawym przyciskiem myszy. Kolejna istotna rzecz – szpiedzy. Jeśli zasapują nam wieżyczkę, możemy zniszczyć wrogiego elektrosapera, musimy w nią uderzyć kluczem, znaczy w konstrukcję, na której jest założony saper. Warto o tych rzeczach pamiętać, żeby nie tracić głupio konstrukcji i je odpowiednio mądrze ustawiać. Teleportery można z-, u-, ulepszać i naprawiać obustronnie, to znaczy, że jak naprawiamy jeden, naprawiamy równocześnie i drugi, połączony. Tak samo i z ulepszaniem. Warto o tym pamiętać. Nie stawajcie między przeciwnikiem a wieżyczką, ponieważ wtedy będzie ona ranić was, nie jego. Nie jesteśmy odporni na ostrzał z własnej wieżyczki. O tym też warto pamiętać. Aha, a i zasobniki mają ograniczoną, choć odnawialny zapas amunicji, więc to też miejmy na uwadze przy konstruowaniu swoich wieżyczek i innych sprzętów. Warto o tym też pamiętać. Bo chwilkę potrwa, zanim się całkowicie, zanim się cokolwiek odnowi. Całkiem. Przyjrzyjmy się teraz nieco rozwlekłemu arsenałowi, jakim dysponuje inżynier. Chyba już po raz ostatni omawiam podstawową strzelbę, bo już pozostałe klasy, które zostały, już ją nie dysponują. I miałem na szczęście. Więcej już nie będę nic mówić. Jest dobra, ale ją można dosyć szybko zamienić. No, bo naprawdę, na tej klasie są dużo lepsze i praktyczniejsze wybory, zależnie od roli, jaką chcemy spełniać. Dobrze, że już nie będę się z nią więcej bawił. Inżynier jest jednak jedyną klasą, która, dla której strzelba jest bronią podstawową, a nie drugorzędną. Samosąd to najczęściej widziany wybór wśród wszystkich inżynierów, bo przede wszystkim jest to broń, którą się odblokowuje. Za cenę połowy magazynka, czyli trzech nabojów i braku losowych obrażeń krytycznych, dostajemy specjalny pasyw. Za zabicie przeciwnika przez wieżyczkę dostajemy dwa ładunki, a za asystę wieżyczki dostajemy jeden ładunek. Kiedy Yy, wieżyczka zostaje zniszczona, te ładunki się aktywują i mamy zapewnione tyle krytyków, ile mamy właśnie tych ładunków. Maksymalnie trzydzieści pięć. Nawet przydatna rzecz, jeżeli nagle zwali się nam heavy z medykiem, rozwalą wieżyczki, minie im ubercharge, a wtedy w tym momencie i wtedy możemy ich jakoś pozdejmować albo mocno osłabić. Najczęściej właśnie ten broń zobaczycie u inżyniera, ale są też inne ciekawe wybory. Likwidator. To praktycznie półautomat, który może strzelać w nieskończoność. Tym się różni od zwykłej strzelby, że zużywa zamiast amunicji to metal. I na strzał idzie trzydzieści sztuk metalu, ale jeżeli zadamy obrażenia, to ich ilość jest zwracana jako właśnie amunicja, czyli jako metal. Czyli w teorii możemy, dopóki trafiamy i zadajemy te trzydzieści wyżej obrażeń, możemy mieć praktycznie nadrabiać zapasy metalu. A jak stoimy przy, na przykład na zasobniku, to metal się na mnie wtedy nie kończy. No i oczywiście przeładowanie nie jest potrzebne. Więc moim zdaniem jest to naprawdę ciekawy wybór dla inżynierów, którzy lubią grać nieco agresywniej i, i trochę oddalać się od swoich konstrukcji. Lub też tych, którzy wolą stać przy nich i mieć oko na, na przechodzących sojuszników, czy to nie jest przypadkiem szpieg. Pomson sześć tysięcy. Tutaj nie ma w ogóle zapasowej amunicji, nie zużywa się żadna inna, żaden inny metal czy cokolwiek. To po prostu jest broń energetyczna. Mamy tylko cztery strzały i zadajemy nieco mniejsze obrażenia, a szczególnie budynkom, ale za to mamy to strzały, które lecą prosto, czyli nie mamy zamiast śrutu mamy <coughs> przepraszam, promień lasera, który, przez którego szpiedzy tracą dwadzieścia procent maskowania, a medycy trafią, tracą ładunki Medigana. Przydatna rzecz. Dodatkowo nie można tych ładunków odbić za pomocą sprężonego powietrza pyro, jak i również mogą one podpalić strzały z łuku. Oczywiście nie wystrzelone, bo wystrzelonych już się niestety nie da. Czy też nawet się przydaje. Nawet ciekawa broń. Ryzykowny ratunek. Cóż, jest naprawdę ryzykowny. To jest broń dla tych, którzy właśnie przede wszystkim stawiają na swoje konstrukcje, aniżeli na broń, której używają. Ponieważ ma sporo mniejszy magazynek, znowu tylko cztery naboje. I w dodatku mamy mniejszy zapas amunicji o pięćdziesiąt procent. Co więcej, jeżeli podnosimy nasze konstrukcje, to jesteśmy naznaczeni śmiercią, czyli za każdym razem, kiedy ktoś nas trafi, otrzymujemy mini krytyki.
<clears throat> Ale za to broń ta ma dwie przydatne cechy. Po pierwsze, zamiast śrutu strzelamy specjalnymi ładunkami, które po trafieniu w naszą konstrukcję naprawiają ją. Niestety nie odzyskuje wtedy amunicji. Po drugie, alternatywny tryb strzału pod prawym przyciskiem sprawia, że możemy na pewien dystans przejąć naszą konstrukcję, Schowa- złapać ją i przenieść. Też, więc jest to naprawdę przydatna rzecz dla inżyniera. Warta uwagi, zwłaszcza jeżeli stawiamy dużo na swoich konstrukcjach, a jeżeli na mo- możliwościach samoobrony. Podstawowy pistolet. W sumie warto go mieć, jeżeli na przykład używamy ryzykownego ratunku, jako właśnie takie narzędzie samoobrony, przynajmniej jakiejkolwiek. Bo inaczej możemy być zupełnie bezbronni, bo jest wtedy tylko do wyboru poza nim joystick, o którym za chwilę, oraz y, krótkie spięcie, które no dostało buffa, ale potem zostało znerfione i niestety chyba znowu nie jest aż takie cudowne, mimo że strzela automatycznie. Więc no, mimo wszystko dla własnej obrony warto mieć też właśnie zwykły pistolecik lub jego reskin. Poskrabiacz. Cholernie przydatna rzecz. Naprawdę warto ją mieć. Ponieważ wtedy za jej pomocą przejmujemy całkowitą kontrolę nad naszą wieżyczką i to my decydujemy, w którą stronę strzelamy i kiedy wystrzeliwujemy rakiety. Jeżeli mamy trzecią, trzeci stopień wieżyczki. Dodatkowo jeszcze z tym samym zwiększamy praktycznie, nie wiem, chyba w nieograniczony sposób możemy zwiększyć e, zasięg naszej wieżyczki. Możemy ściągać za jej pomocą e, nawet snajperów. Jest to naprawdę przydatna rzecz, ale warto mieć wtedy na uwadze, jaką się ma broni główną, bo wtedy jesteśmy, pozostajemy bez broni bocznej. Tam ten sprzęt służy tylko do sterowania wieżyczką, a bez niej jest to w zasadzie bezużyteczne. Podstawowy klucz. Z nim będziemy spełnia, spędzać jak najwięcej czasu, ponieważ to on służy właśnie do budowy i rozbudowy wieżyczek oraz ich naprawiania. Więc to jest tak naprawdę jego główne zadanie. Sam w sobie nie jest jakąś specjalną e, bronią. Zadaje standardowe obrażenia, standardowe krytyki. Ale pamiętajmy, że inżynier je, używa jej do walki tylko wtedy, kiedy mamy do czynienia ze szpiegiem, który właśnie podkłada nam sapery na nasze konstrukcje. Poza tym raczej nie warto szarżować. Inżynier nie jest do szarżowania, tylko do trzymania się wieżyczki swojej.
Jednoręki bandyta to narzędzie, dzięki któremu możemy stworzyć ofensywnego inżyniera, ponieważ dodaje nam trochę życia i co trzecie uderzenie jest gwarantowanym krytykiem, ale na to miejsce nie mamy randomowych krytyków. Ale co więcej, sprzęt ten zastępuje nam naszą wieżyczkę na mini wieżyczkę bojową, która kosztuje tylko sto sztuk metalu, nie możemy jej rozbudowywać ani naprawiać. Jest to więc sprzęt do spałowania nim, stawiania w newralgicznych miejscach, gdzie przechodzą przeciwnicy na widoku, by ubiła jak najwięcej, a potem żeby na przykład zebrała ładunki nam do yy, samosądu. By potem nawet czy ta albo sama zostaje zniszczona, albo ją ręcznie zniszczyć za pomocą narzędzia. Kieł. Dla budowniczych to sprzęt zalecany, ponieważ yy, przyspieszy on o trzydzieści procent konstruowanie naszych yy, konstrukcji, jakby to nie brzmiało, nie po polskawemu, tyle że za koszt dwudziestu pięciu procent zadawanych obrażeń. Niewielka cena za szybszą rozbudowę naszej wieżyczki czy zasobnika. A przecież na tym stoi inżynier, więc moim zdaniem ten sprzęt jest dla inżyniera zalecanym. I to nic zdaniem raczej war-, warto by się skupić, żeby zdobyć. Efekt Eureki. Taki w sumie ciekawy sprzęt, bo kłóci się on trochę z ideą inżyniera, ponieważ nie możemy, za, mając ten sprzęt, nosić swoich konstrukcji, ale za to za, po użyciu alternatywnego trybu strzału teleportujemy się do swojej bazy, gdzie możemy natychmiast odnowić amunicję i zdrowie. Istniała nawet do, nie, kiedyś strategia polegająca na wybudowaniu i rozbudowaniu na spawnie teleportera, uzupełnieniu amunicji, ustawieniu wyjścia z teleportera tam, gdzie będą nasze konstrukcje, powrót, uzupełnienie amunicji, teleport, rozstawienie konstrukcji, powrót, teleport, rozbudowanie, powrót, teleport, dobudowanie następnej konstrukcji, powrót, teleport i tak no, aż się wszystko rozłoży. I widziałem kiedyś film porównujący, że jest to szybsze niż nawet używanie kła. Nie wiem, czy to wciąż działa, ale jest to nawet ciekawe, może do tworzenia właśnie ciekawszych strategii, by bycia nieco bardziej nieprzewidywalnym. Więc moim zdaniem jest to warte rozważenia. Jak budować naszego inżyniera? No cóż, to już zależy wszystko od waszych preferencji. Przede wszystkim standardową strzelbę można zamienić na kilka różnych rzeczy. Ja osobiście stosuję zestawienie ryzykowny ratunek, lugerczak do samoobrony oraz kieł do szybkiej rozbudowy. P D A nie da się zmienić, bo jest tylko wciąż jedno i to samo.
Gdy gram agresywnie, kieł zamieniam na jednorękiego bandytę, a ryzykowny ratunek na samosąd. Pewnie to widzieliście w moim którymś poprzednim filmie, że da się tak grać, ale wymaga to ogrania. Zapas... Y, fakty, że można strzelać ciągle z likwidatora i zużywać metal zamiast amunicji, jest też całkiem przyjemny, jeśli stoimy blisko naszych yy, zasobników lub trafiamy za trzydzieści i więcej obrażeń. Efekt eureki to można rozważyć, ale trzeba naprawdę dobrze znać układ mapy, żeby wiedzieć, gdzie się rozstawiać i szybko móc rozbudować za pomocą wspomnianej przez mnie strategii. Pomson. Pociski lecą dosyć powoli, więc trzeba wyczuć ich prędkość, żeby trafiać, ale jak już się trafia, to również można całkiem nieźle to robić. A jednak osobiście polecam wam zestawienie na początku, jeśli gramy defensywnie, lub samosąd i jednoręki bandyta, no i, i pistolet, bo to jest tylko lugerczak, tylko reskin, jeśli gramy agresywnie. I w sumie to by było na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. I do następnego razu. Trzymajcie się.